Gdzieś tam w naszej rozmowie przewinęły się rachunki powiernicze. Czy coś tutaj
Znaczy tu jest bardzo istotna także zmiana, która polega na zdecydowanym zwiększeniu zakresu obowiązków banku do weryfikacji dewelopera i przedsięwzięcia przed wypłatą środków.
zmieniło?
Moim zdaniem te obowiązki idą częściowo zbyt daleko, jeżeli chodzi o sam rynek deweloperski. No bo jeżeli bank ma sprawdzać to, czy deweloper zapłacił składki na ZUS i podatki,
I zapłacił podwykonawcom czy wykonawcom?
to jest zupełnie inna funkcja. Znaczy, to w jakim sensie państwo deleguje obowiązki administracji skarbowej na bank, żeby bank zastępczo wobec państwa sprawdzał to. I to oczywiście może prowadzić do daleko idących turbulencji, no bo jeżeli w sprawie podatków czy ZUS-u sprawa nie jest łatwa, ale przynajmniej jest przejrzysta, to w wypadku relacji pomiędzy deweloperem a wykonawcami i podwykonawcami jest niezwykle kontrowersyjna, ponieważ w jaki sposób bank będzie mógł stwierdzić, czy to roszczenie podwykonawcy jest uzasadnione, czy nie jest uzasadnione, bo przepis ustawy mówi o tym, czy zostały uregulowane roszczenia. I teraz w praktyce będzie się to sprowadzało do tego, że będzie prowadzony, tak jak w wypadku zagadnienia wady istotnej, spór pomiędzy bankiem a deweloperem co do wypłaty środków z rachunku powierniczego, no bo jeżeli podwykonawca zgłosi roszczenie wobec dewelopera, formalnie ta należność nie zostanie uregulowana, ponieważ deweloper będzie miał zastrzeżenia, no to pytanie, to kto ma to badać? Formalnie bank powinien to badać, ale nie ma do tego przecież instrumentu. W związku z tym bank powinien być sędzią pomiędzy deweloperem a wykonawcą, podwykonawcą. Sytuacja moim zdaniem absurdalna, bo przecież są przepisy Kodeksu Cywilnego 647 prim, które mówią o tak zwanej odpowiedzialności solidarnej inwestora, czyli w tym przypadku dewelopera, za zobowiązania wobec wykonawców i podwykonawców. Po to ten przepis jest.
żeby tego typu kontrowersje były rozstrzygane przed właściwymi organami, czyli przed sądem.
No bo w zasadzie rozumiem, że rolą banku, tak, rolą banku powinno być sprawdzenie, czy pieniądze, ta poprzednia transza została wypłacona na właściwy cel, że tak powiem, czy deweloper zrealizował tę część zadania, którą miał za te pieniądze zrealizować i tyle chyba.
Sąd ma decydować, a nie deweloper, a nie bank. Tak, znaczy ja mam nadzieję, że dojdzie w tym zakresie do nowelizacji ustawy deweloperskiej, ponieważ tu nastąpi daleko przewymiarowanie. Problem polegał na tym, że bank często ograniczał swoją kontrolę do formalnego sprawdzenia dziennika budowy, a istotą tego zobowiązania banku jest to, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście dany etap został osiągnięty. Ja pamiętam te różne dyskusje, co to znaczy, że został osiągnięty, jakie wady dyskwalifikują. To jest zagadnienie, które powinno być szczegółowo uregulowane, żeby bank nie miał wątpliwości, czy może zwolnić kolejną transzę. Czyli, że został osiągnięty dany etap. Natomiast niestety, tutaj, tak jak mówię, przerzucono ileś obowiązków państwa na rzecz banku i to jest...
A może to skutkować podwyższeniem opłat za prowadzenie rachunków powierniczych?
Znaczy, oczywiście, że może skutkować, bo to są dodatkowe obowiązki, natomiast ja obawiam się tego, że to w gruncie rzeczy zmniejszy popularność rachunków powierniczych, no bo jeżeli w praktyce się okaże, że banki odmawiają wypłaty transzy deweloperowi, pomimo że osiągnął dany etap, z tego powodu, że istnieje spór z wykonawcą czy podwykonawcą, to to jest bardzo trudna sytuacja, bo podwykonawcy czy wykonawcy mogą szantażować dewelopera, wiedząc o tym, że bank ma wypłacić transzę, że jeżeli nie uregulujesz, to ja zgłoszę to moje roszczenie i wówczas twoja transza jest zablokowana, bo ustawa nie przewiduje tutaj żadnego mechanizmu. Znaczy bank kontroluje i w związku z tym, jeśli stwierdza, że deweloper nie zapłacił podwykonawcy, to wstrzymuje transzę.
I to może trwać nie tylko miesiące, latami, no bo tak jak latami będzie trwał spór pomiędzy deweloperem a podwykonawcą.
No, tak sobie myślę, że to szczególnie może dotknąć mniejszych deweloperów, bo duzi, no, w ostateczności być może będą mogli sobie pozwolić na budowę w ramach rachunków zamkniętych. Wtedy ten problem odpadnie.
Tak, znaczy to jest dokładnie to, że ta ustawa w gruncie rzeczy może prowadzić do daleko idących zmian na polskim rynku deweloperskim i z jednej strony deklarowano, że ona ma służyć ucywilizowaniu, zabezpieczeniu nabywców i stworzeniu równych szans na rynku deweloperskim przez objęcie jej zakresem na przykład fliperów. Natomiast tego typu przepisy mogą prowadzić do takiej konsekwencji, że ta ustawa naruszy pewną równowagę na rynku i popularne pozostaną rachunki zamknięte, ale to oznacza, że jakaś część deweloperów nie będzie mogła skorzystać z rachunków otwartych, bo wypłata tych transzy będzie blokowana w związku z tymi obowiązkami banków, które zostały nałożone, czyli kwestia... Najbardziej się obawiam tych sporów z wykonawcami i podwykonawcami, bo co do Urzędów Skarbowych i ZUS-u, no to też ordynacja podatkowa przewiduje określone procedury prowadzenia takiego sporu z Urzędem Skarbowym. Czyli jeśli będzie jakiś spór, jest możliwość odwoływania się zarówno w ramach postępowania administracyjnego, jak i sądowo-administracyjnego. Jest możliwość uzyskiwania zaświadczeń o niezaleganiu z podatkami. W związku z tym to przecież to będzie ta forma, która będzie wykorzystywana przy tego typu mechanizmach, że deweloper wystąpi do ZUS-u, do Urzędu Skarbowego o zaświadczenie o braku zalegania. Sprawa zostaje rozwiązana. Natomiast kto ma dać zaświadczenie, że nie ma otwartych należności ze strony podwykonawców, wykonawców? Oni sami będą mówili, czy jest należność, czy nie ma należności.